Współczesna technologia otwiera przed nami wiele możliwości także w głębinach kopalń. Jako FAMUR staramy się tak przewidzieć jej wykorzystanie w branży wydobywczej, by szybciej i sprawniej wspierać naszych partnerów biznesowych na każdym kontynencie. W sali Service in Grid Monitoring Area prowadzimy spotkania z partnerami z całego świata, między innymi z użyciem sprzętu V R-owego. Jesteśmy jednym z pierwszych producentów maszyn i urządzeń górniczych wykorzystujących tego typu narzędzia smart gridowe w relacjach z kontrahentami. Możemy nie tylko prowadzić szybką diagnostykę online i identyfikować potencjalne problemy techniczne związane z eksploatacją naszych urządzeń, ale również wspierać ich usuwanie. Widzimy nasze maszyny, gdzie możemy kontrolować parametry konkretnego urządzenia, które pracuje w rzeczywistych warunkach. Druga zaleta tego projektu to multimedialne szkolenia, a sprawniejsze wykorzystanie naszych maszyn to większe bezpieczeństwo. Możemy wywołać takie czynności jak wymiany bezpieczników, wymiany zerwanego wałka, każdej czynności, która jest istotna przy obsłudze serwisowej maszyny. To już tylko krok do obsługi online w goglach serwisowych. Eksperci w centrum potrafią udzielić pomocy naszemu klientowi i naszym pracownikom serwisu na każdym kontynencie.
Idziemy najpierw prosto, potem w prawo. Tak, tak, dobrze. Tutaj widzimy w dokumentacji części, które trzeba wziąć i wymienić. Monika, ja bym jednak te części prosił, tak żeby to wysłać.